<clears throat> Siemanko, z tej strony Sebol T V, najlepsze wiadomości. Bez Sebol T V, tu jest Sebol T V. <clears throat> Kaszel mam, ale to nie jest koronawirus żaden. Pierwszy temat to jest, ile mamy zakażonych, tu macie wykres. sto jedenaście tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć zakażonych łącznie, plus cztery tysiące dwieście osiemdziesiąt nowych. Liczba zgonów, bo ja tu nie widzę, siedemdziesiąt sześć dzisiaj. No, chciałoby się powiedzieć, że to nie jest dużo, ale jednak jest to siedemdziesiąt sześć. I wyzdrowiało tysiąc sto czterdzieści cztery. Życzę wszystkim naprawdę zdrowia i żebyśmy to przetrwali, bo już to jest niemożliwe, co się dzieje. Już, już wszystko się, źle się dzieje po prostu. I niech ktoś wynajdzie wreszcie tą szczepionkę, bo już nie mogę wytrzymać, ile można. Cały świat czeka i się doczekać nie może. Przecież to wszystko upadnie i będzie, będziemy tak jakby się od nowa musieli wszystkiego nie uczyć, ale od nowa będzie wszystko trzeba będzie. Od nowa, niektórzy będą od nowa musieli zarabiać, znaczy w sensie zarabiać, no od nowa pracy szukać, bo niektórzy nie mają. Będzie wszystko, trzeba będzie od nowa, no nieważne, wiecie, o co chodzi. Więc takie macie liczby, jakie macie. Cały czas wirus szaleje, to nie jest koniec, więc nic nie poradzimy na to. Przechodzimy do drugiego tematu. Mamy super wiadomość. <coughs> Cały świat yy, oszalał, bo nie, nie, nie mogą wierzyć w to, że Polka Iga Świątek jest w finale Rolanda Garrosa. Cały świat napływają, dzwonią do Wojciecha Fibaka, byłego y, naszego tenisisty, i pytają z całego świata, i kim jest ta Iga Świątek, która pokonała dzisiaj sześć dwa, sześć jeden Nadię Podoroska. Podoroską, chyba się mówi. Nadia Podoroska ona się mówi. Znaczy tak się pisze, jak był mecz Iga Świątek kontra Nadia Podoroska, ale Podoroską pokonała w pięknym stylu i zagra w finale z Sofią Kenin. Sofia Kenin. Zobaczymy, jak się ten mecz ułoży i, i myślę, myślę, że jak Polka będzie w takim gazie, jak jest teraz, no to wydaje mi się, że mamy upragnione zwycięstwo Polki w Rolandzie Garrosie. Roland, eh, Roland Garros. Pierwsze historyczne zwycięstwo może być. Zwycięstwo.
No to, to krótki temat, to by było na tyle. Lecimy z następnym tematem. Następny, kolejny temat. Donald Tusk uderza w polski rząd, czyli partię rządzącą. Powiedział tak. Duda radośnie komentuje sportowe wydarzenia. Uśmiechnięty Morawiecki ogłasza kolejne sukcesy. Kaczyński schował się w nowym gabinecie. Wirus zabił prawie trzy tysiące Polaków i zabija dalej. Pisze na Twitterze Donald Tusk. <clears throat> Kąśliwy komentarz. Naprawdę kąśliwy komentarz przewodniczącego Europejskiej Partii Ludowej w kierunku rządu i prezydenta błyskawicznie rozniósł się w sieci. <clears throat> Panie Donaldzie, ja powiem panu tak. To, co pan mówi, to pewnie nikogo to nie interesuje. W ogóle to powinno być nie interesuje, ale N I R, nieważne. Błąd, trudno. Ale nikogo to nie interesuje. Tam jest powinno być E, jest R. Błąd, przepraszam. Halo? Halo? No co żeś takiego babola odwalił? Nie interesuje, tam jest R. To chyba razem się pisze. Nieważne, czy razem, ale tam jest R. Dobra, nie poprawiaj już tego, trudno. Nie poprawiaj tego. Dobra. Panie Donaldzie, pan uderza w rząd. Ciekawe, co pan by zrobił. Pan to w ogóle nie powinien się odzywać, bo pan to w ogóle yy, korzenie ma w ogóle niemieckie. I niech pan w ogóle się nie wypowiada, bo pan yy, po pierwsze opuścił ten kraj i ma to wszystko w dupie tak naprawdę. Nie można się, jak ktoś... My się możemy wypowiadać, bo my mieszkamy w Polsce. Uważam, że osoby, które nie są w Polsce, nie mieszkają, się nie powinny na temat naszych spraw związanych z wirusem wypowiadać, bo to nie ma sensu. Pilnuj pan swojego wirusa tam, gdzie pan jest. Pan tam się zajmij ludźmi, a nie tutaj. My, się, my Polacy nie damy się i jakoś zwalczymy to. Panie Tusk, to co pan mówi, to jest mało ważne. Dziękuję. Jurek Owsiak apeluje do ministra zdrowia. Chodzi o drogi sprzęt medyczny. To ma być pierwsze w, w Polsce takie urządzenie, które pozwala na precyzyjne lokalizowanie ognisk nowotworów u dzieci. By jednak aparat do badań ten P E T C T, który za szesnaście milionów złotych kupiła Fundacja WOŚP, mógł działać, potrzebny jest system finansowania badań i wszystkich procedur z nim związanych. <clears throat> Jurek Owsiak, szef orkiestry, apeluje do ministra zdrowia Adama, Adama Niedzielskiego, aby pomógł fundacji wprowadzić takie standardy już od przyszłego roku. Życzymy powodzenia, panie Jurku, żeby się udało, bo nowotwór to jest straszna choroba. No dobra, może ktoś w rodzinie miała, albo jeszcze ma, ale nie będę tego mówił.
Ale oprócz tego to nigdy się w rodzinie nie zdarzyło coś takiego, więc po prostu WOŚP, WOŚP kupił aparat do badań P E T C T. Dwa dni temu, szóstego października. No nie dwa dni, dwa dni temu, dzisiaj ósmy jest. W ramach pięćdziesiątego czwartego konkursu ofert. To pierwsze takie urządzenie w Polsce będzie działać w Centrum Zdrowia Dziecka w Warszawie. Więc, panie ministrze, dokładamy wszystkich starań. Musi pan dołożyć, żeby coś takiego powstało, bo dzieci są najważniejsze. Sam nie mam, ubolewam nad tym, ale ja nie mam, ale, ale niech, niech inni mają zdrowe dzieci, żeby wszystko było ok. Przechodzimy chyba do ostatniego tematu muzycznego. Za to wam dziękuję, za ten temat. Dziękuję, trzymajcie się. I następny temat. <clears throat> Założony w, za, założony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku zespół Perfect ogłosił koniec kariery. Już to było wiadomo wcześniej. Legenda polskiego rocka, legenda. Pamiętacie, sta, sta, starsi nasi ten, ten, widzowie tych wiadomości, jak kiedyś ludzie śpiewali, zamiast chcemy być sobą, chcemy być ZOMO. No, przeboje takie jak chcemy być sobą, nie płaczewka, ale w koło jest wesoło, niewiele ci mogę dać, czy słynna autobiografia, czy może Niepokonani. To są szlagiery yy, polskiego rocka, to są sztandardy, sztandardy. <clears throat> Po czterdziestu latach zagrają jeszcze parę koncertów, zagrali ostatni właśnie w Krakowie drugiego i trzeciego dwa koncerty. Teraz znowu będzie pewnie pandemia, to już nie zagrają, ale mam nadzieję, że ja się gdzieś wybiorę, może jak będzie jeszcze jakiś koncert. Nie będzie już w Warszawie, bo był w lutym. Ale może gdzieś pojadę. A teraz oddajmy głos Grzesiowi Markowskiemu. Dlaczego odchodzą? Chociaż odchodzą w, w, w chwale i naprawdę ten, nie odchodzą w takim, że, że na przykład, nie wiem, tak jak jest w piosence, trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść. A oni wchodzą niepo, odchodzą niepokonani. Niepokonani są, więc Panie Grzesiu, oddajemy głos. Niech pan się wypowie. Grzesiu Markowski i, i, i Dariusz Kozakiewicz, gitarzysta zespołu. A my się żegnamy. I na końcu, po wywiadzie, to znaczy po oddaniu głosu Grzegorzowi, zapraszamy na koncert, na piosenkę zespołu Ćwikła z Szanem.
Mm, nie zdradzimy, jaka będzie niespodzianka. Trzymajcie się. I do zobaczenia w kolejnych wiadomościach, jak będą. Mam nadzieję.
<laughs> Dlaczego? Dzisiaj się goliłem. <laughs> I już nie wolno tego ciągnąć.
Naprawdę, ale a dlaczego? To...
Ktoś ładnie powiedział, staliśmy z Darkiem w Krakowie po koncercie i padło to samo pytanie, naprawdę? I mówimy naprawdę. Stanął pan i mówi, wiecie co, imponujecie mi, bo odejdziecie w butach. Nie wiem, co to miało znaczyć, ale jakby, że raczej starczą, a nie na tarczy.
Tak, to było ładne.
Yy, idę boso, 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 że piękna piosenka. To myślę, że jest czas na to, żeby zamknąć po czterdziestu latach fabrykę, grupę przyjaciół, twórców, namiętnych muzyków yy, i odejść jeszcze w pełni sił, wiedząc, że tych sił za chwilę będzie po prostu brakować.
Że albo, albo stają, albo klęczą. W Ameryce na przykład, no naprawdę ugięły nam się nogi. Kiedy wszyscy stanęli, zapalili zapalniczki i są tak wdzięczni za to wszystko, co robimy, no i za ten utwór. W Krakowie, jak żeśmy zagrali teraz, teraz udało nam się zagrać drugiego i trzeciego, dwa koncerty w, w Tauron Arenie, więc na autobiografii dopiero zobaczyłem naprawdę, ile, ile jest tych ludzi, bo oczywiście no, w tych, przy tych ograniczeniach, które, mhm. które mamy, prawda, na koncertach, ale, ale no, wyglądało wspaniale, jak, jak gwiazdy na niebie.
Mówiąc poważnie, przecież nie zrywamy z muzyką. Ja uważam tylko, że formuła zespołu Perfect jest, tak jak muzyka rockowa rządzi się dwoma prawami, energią, radością. Bałbym się, że jeżeli będą te, te, te uczucia w miarę sztuczne, wykreowane i nieprawdziwe, traci się wiarygodność na, na koniec, gorzknieje się troszkę. Ja zobaczyłem niedawno koncert zespołu Deep Purple yy, i, i to było słabe widowisko. Pomimo ich talentu, yy, biegłości, to widziałem, że są po prostu yy, grupą zmęczonych starszych panów. I gdybym śpiewał może jak Leonard Cohen świętej pamięci, czy jak Dylan, yy, czy śpiewał się bluesa, można było śpiewać do końca Ray Charles. Natomiast rock and roll, no to tylko, nie wiem, no tych pięciu ludków z Rolling Stonesów, nie wiem, co oni biorą, jak, co oni, czym oni oddychają, co oni zażywają, że on ma siedemdziesiąt sześć lat i godzinę przed koncertem jeszcze zasuwa na bieżni.
Co nie biorą? No, no.
A na zakończenie wiadomości <coughs> w utworze Do kołyski Ćwikła z szanem.
Żyj z całych sił i uśmiechaj się do ludzi, bo nie jesteś sam. Śpij, nocą śnij, niech zły sen cię nigdy więcej nie obudzi. Teraz śpij. Niech dobry Bóg zawsze cię za rękę trzyma, kiedy ciemny wiatr porywa spokój, siejąc smutek i zwątpienie. Pamiętaj, że jak na deszczu łza, cały ten świat nie znaczy nic, a nic. Chwila, która trwa, może być najlepszą z twoich chwil.